To jak to wyglądało u Ciebie w takim razie z tymi przed, przed dwoma pakami?
Siłownia jest, siłownia jest prosta.
Jak wyglądał ten trening? W sensie z jaką intensywnością i jak często?
Przychodzę poniedziałek, bo ja też robiłem jeszcze siady i martwe, nie?
A, no, no, no.
Więc musiałem to brać pod uwagę.
Okej, okej.
Natomiast przychodziłem, no nie wiem, poniedziałek, zaczynałem tydzień, bo tam powiedzmy niedzielę sobie zrobiłem przerwy, czy tam nawet sobota, niedziela przerwa, żeby mieć ten najlepszy trening w tygodniu w poniedziałek i tam robiłem niższe repy. Potem w czwartek robiłem wysokie repy. I tak naprawdę tyle było ławy, nie?
Okej.
Ale jeszcze wcześniej przed tym robiłem więcej ćwiczeń pomocniczych. Robiłem spinów, te wiesz, nie pamiętam jak one się już nazywają.
Mhm.
Człowiek tak, te trzy czwarte, pin pressy one się nazywają, wiesz, jakieś log pressy, pin, ta log press z
No pin pressy. Albo log, log press też robiliśmy, że ci coś kładliśmy na ławę.
Tak.
tym, robiłem, kombinowałem, try, przemęczony byłem
Do wałka robiliśmy.
O, do
tylko, nie,
Do wałka robiliśmy.
wałka właśnie, do wałka.
do wałka, a, a wynik tak, nie?
Press.
Wynik tro, tu byłem zaraz i tu stał cały czas i, i zaczął ten. Mówię, dobra, pierdolę, skupiam się tylko na ławie, że nawet nie robiłem już rozpiętek, nie? Sama ława, ty, zaczęło iść, nie?
W poniedziałek przed wyciskaniem tych dwóch pak piątkowych, bo piątek to była ta próba, w poniedziałek robiliśmy jeszcze, czy, czy w niedzielę, przepraszam, robiliśmy jeszcze ławę i chciałem sprawdzić się po prostu, czy jestem gotowy na ten piątek, bo miałem już to zaplanowane zrobić w piątek, bo inaczej by się to wszystko przesunęło. No i się okazuje, że sto dziewięćdziesiąt gnieci.